Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym vlogmasie. Jest sobota, wywiązuję się z umowy, nagrywam dla was, mam rękawiczki, słuchajcie. I wzięłam dwie pary rękawic. Jedne takie jednopalczaste i jedne takie i zgadujcie, co będziemy robić. W zeszłym roku chcieliśmy ulepić iglo naszym alpakom, ale teraz jest zdecydowanie za mało śniegu. Jest mniej niż było ostatnio, ale i tak jestem w szoku, bo spałam do jakoś 10, a jest prawie 11, więc ja jestem taka, wiecie, wow, śnieg! <laughs> Wczoraj jeszcze była taka, wiecie, nie padało, ale taka klapa. A jest śnieg, jest biały, jest pięknie. I teraz ja zostałam wysłana przez moją siostrę, by sprawdzić, gdzie jest najwięcej śniegu i gdzie ulepimy, uwaga, uwaga, alpakę. Alpakę ze śniegu, ponieważ dzisiaj będziemy robić zdjęcia na stronę. Chcemy zrobić ich troszeczkę więcej, by mieć takie w zapasie, wiecie, na czarną godzinę, gdy w tygodniu wrócę późno, będzie ciemno i nie będę miała ładnych zdjęć, to wtedy wrzucę te takie ze śniegu. Mam nadzieję, że śnieg utrzyma się jak najdłużej, a liczę najbardziej na to, że, uwaga, uwaga, śnieg na Mikołajki za tydzień spadnie nam świeży i spadnie go dużo, bo będą ogromne grupy dzieciaków, <laughs> ogromne ekipy, o tak. Będzie ciekawie, słuchajcie, wjazd Mikołaja, to nic nie zdradzam, słuchajcie, na stronie będzie taka fotorelacja. Będzie wyśmienicie, a śnieg by to wszystko uzupełnił, bo byśmy ulepili bałwany. Pamiętam, jak w zeszłym roku mieliśmy urodziny dzieciaków różnych i było tyle bałwanów, było więcej bałwanów niż dzieci na tych <laughs> urodzinach. A więc tak, śnieg coś wspaniałego, pozytywne nastawienie. Jest mi cieplutko, bo ubrałam kostium termoregulacyjny. Termoregulacyjny? Termiczny, o tak. Termoregulacyjna to była ręka na głowie. Cześć, Matyldziu! Matyldzia jest w środku. Wczoraj dała nam popis, nie chciała wlecieć do środka. Pierwszy raz się tak zachowała, byliśmy w szoku. A teraz o, znowu coś się wystraszyło, chyba Ozzy wleciał. Ozzy, wyjdź stamtąd! No. Więc obchód zrobiony i... A nie, Ozzy jest tu. A więc obchód zrobiony i najwięcej śniegu jest koło tarasu, koło domu, więc tam weźmiemy się za lepienie, a jak nam braknie, to przyjdziemy tutaj, bo tu jest odśnieżone i tu jest zgarnięte i tu jest dużo, więc jak nam braknie na przykład na głowę alpaki, to przyjdziemy tutaj po śnieg. No, obchód zrobiłam, zmęczyłam się <laughs> i możemy iść lepić. Ciężko jest chodzić, słuchajcie, jak ma się tyle warstw ubrań na sobie, buty śniegowe, ale ważne, że jest ciepło. Na razie mi jest ciepło. Idziemy. Arielciu! Ariel! Ariel! Dobra, o jest. Arielciu, co to? Śnieg? Śnieg. Nie, wydaje mi się, że tam jest więcej śniegu, czy tu? Siema Maja, możesz się przywitać na vlogu, vlogmasie.
Cześć.
Gdzie lepimy? Ale patrz, patrz jeszcze na pastwiska u alpak. Patrz. Jak nam braknie śniegu, to stamtąd zabierzemy i one będą wdzięczne.
A tam dużo
O, Matylda cię zobaczyła.
Cześć, Matyldzio!
Ej, słoneczko nasze! Wchodzisz ładnie do środka, grzeczna jesteś. Ojej, w śniegu jesteś!
Widać, że ktoś tutaj jest śnieg. Widać od razu. Oj, nawet się tarzałaś w nim.
Cześć! Cześć! Cześć, piękno! Cześć, słoneczko nasze! Co, czekasz, aż ci coś damy, tak? To rękawiczki są.
Nie gryź.
Rękawiczki, to nie jest jabłuszko.
Nie gryź.
Na rękawiczki gryzie. To nie jest jabłuszko. To nie jest jabłuszko, myszko.
Zostaw.
Już ci dajemy coś. Czekaj. Maja, no ała! No Maja, Jezu! Miałyśmy zacząć z tego. Tak, o. Trzymamy. No ręka tak jak zawsze, no ten. Bezczelna jesteś. Zrobiłam już diabełka na śniegu. Aniołka się mówi. Dobra, ja robię diabełki. Zrobiłam diabełka na śniegu i nie zrobimy alpaki, bo się w ogóle nie klei śnieg. Więc robimy bitwę na śnieżki. Nagram wam to w sumie, bo obiecałam, że nagram, jak będziemy ją lepić, a nie wyszło, więc przykro mi jest. Miałam już takie plany, już nawet chustkę miałam dla tej ulepionej alpaki. Dobra, gramy. Było start. Ale chodź, żeby było nas widać, bo nie mam gdzie postawić telefonu na tym śniegu. Chodź. Ej, chodź do alpak. Pogramy w śnieżki z Adelką. Jak się boi w ogóle.
Ale zostałam! No nie. Ej, bo ty robisz większe, bo ty masz większe ręce.
Ała! Poślizgłam się. Nie, ała, no ciepło. Ała! Ała! Wywaliłam się na kolana. Nie, Maja, zobacz, mam plamę już nie do
Ale fajnie.
Zarąbiście, patrz, mam plamę nie do odprania. <laughs> Dobra, chodź. Chodź tu. Maja!
Ale ja nie patrzyłam, przepraszam.
Nie po twarzy!
Ale bo ja tak strzeliłam.
No i elo. Idę do domu. <laughs> Obraziłam się. Tak, super słodkie zdjęcie, no. Genialne. Bardzo słodkie.
Strzelić mamę.
Nie, nie do domu z tym śniegiem.
Mama!
Powiedz jej, że nogę złamałam, niech przyjdzie tu na chwilę.
Złamałam nogę!
Ja złamałam nogę, ciebie widać.
Ada złamała nogę!
No, gdzie rzucasz we mnie? Co robisz w ogóle? Au. Ała. Zawołaj mamę. Mama, chodź na... Chodź na... Maja!
Ja jak taki demon stoję na tyłu, takie a.
Chodź na chwilę, mama! Chodź na...
Heluśka, fajnie!
Wyjdź tu! Zrób jej jeszcze jedną śnieżkę. Mama, chodź na chwilę.
Hela!
Puść go, bo i tak nie lepimy.
Przyklejaj łapy.
Ozzy! Ozzy!
Nie!
Wypuść! Maja, i tak nie lepimy już. Chodź, Ozzy! Ozzy, chcemy cię! Bum! <laughs> Dostał śnieżką. Je śnieg, dobra, niech się naje.
Hela!
Dobra, dziękujemy za uwagę. To by było na tyle w tym fragmencie. I teraz idę kontynuować walkę na śnieżki. No nie było startu! Mam śnieg pod kurtką!
O Jezus!
Jest 14, idziemy dać zwierzaczkom obiad. I przeglądałam materiał, nie mamy go mało, więc montuję dzisiaj ten filmik i będziecie mieli drugi pod rząd po prostu. W piątek jeden, w sobotę drugi. W sumie troszkę nawet systematycznie mam brudne okulary od śniegu. No. A więc troszeczkę naspamiłam wam filmikami, ale chociaż macie co obejrzeć, a mi jest niezmiernie miło, jak piszecie komentarze, więc po prostu mnie to motywuje. Nie wiem, czy w tygodniu uda się coś nagrać, więc nic teraz nie obiecuję, ale na weekend ponownie coś nagramy. Spójrzcie, posłuchajcie, jak one mruczą. Spójrzcie, jak one wariują. Już namieszane, już dostajecie obiadek. Adelcia tu czeka? Adelcia tu czeka? Beńka, bądź zazdrosna. Tam już jest spina. Kto stoi pierwszy przy furtce? Nie myślcie, że wiecie, z wiadereczka będzie podjadanie. Nie, nie, nie. Czekajcie troszeczkę Arielciowi. Garstkę mniej. Arielciu jest na diecie. Jedz, Arielciu. Miałeś tu główkę wsadzana, ale dam ci z wiadereczka szybciutko. Już jak tak ładnie główkę wkładasz, spójrzcie. Spójrzcie. Słodziak na maksa. Adelcia ci się wepchnęła, Boże, co ta ciocia robi? Adelciu, nie wolno tak. Dobra, bo tu jest zamęcik troszeczkę. Idę wam już dać. Już idę, Leosie, poczekaj. Uwaga, uwaga. Chodzę z wiaderkami, proszę się odsunąć. Dlaczego wy zawsze mnie atakujecie tutaj? Ivory, to jest dla dziewczyn, odejdź. Beniuś? Beniuś się nawet nie przesunie. Beniuś. Odejdź. No, słodziaczki nasze, kuleczki. Mój Beniuś malutki. Czekacie? Adelcia? <laughs> Głowa w wiaderku. Można, można. Odejdź.
A do Matyldi też dałaś?
Co?
Matyldi też dałaś?
Nie byłam jeszcze u niej. Chodź, Adelciu, do rynienki tutaj. Chodź. Idziemy do Matyldi.
Godzina 14 to jest taka pora obiadowa, że panuje zamęt. <laughs> Wszystkie zwierzaki są głodne. Alpaki dostają 3 razy dziennie jeść, mają dostęp do sianka. Teraz dostają jeszcze marchewkę i buraczka dodatkowo, ale wiecie, nigdy nie odmawiają na jedzonko. Już idziemy dalej. Bo tutaj zmiotę troszeczkę. Gdzie jest zmiotka? Nie ma zmiotki, dobra. Chyba u tych. To idziemy w takim razie. Pa, pa, smacznego! Do później! Dobra. Lecimy dalej. Tak się cieszy osiołek. Dobrze, że Matyldzia wróciła do normy. Bardzo dobrze. Matyldziu. Jedz, jeju. Tak się cieszysz na nasz widok, tak? Tak się cieszy Matyldzia. Jedz sobie, jedz. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę w tym materiale. Wczoraj był dosyć dłuższy materiał, dzisiaj troszeczkę krótszy, chociaż nie wiem, ile tam tych minutek nam wyszło na tym klipie, vlogu, vlogmasie. Ale dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że oglądacie, komentujecie, motywujecie. Mile widziane kciuki w górę i subskrypcje. No i do zobaczenia w następnym vlogu. Wpadajcie na stronę.